Witam w pierwszym y, tego roku openingu z gatunku Mystery Bundles. Powiem Wam teraz na początku, jakie tutaj obowiązują zasady i warunki. Otwieramy sobie takiego Mystery Bundle. Mamy tutaj dziewiętnaście kluczy plus prezent, czyli łącznie dwadzieścia kluczy mamy możliwych do otwarcia. Jeżeli gra będzie w mojej bibliotece, to ląduje na giveawayu i możecie pisać o nią w komentarzu, w komentarzach. A jeśli jej nie ma w mojej bibliotece, no to ląduje na, po prostu na moim koncie w bibliotece. Ostatnim razem kilka gier było takich, które się powtarzały, więc myślę, że tym razem będzie podobnie. Tym razem otwieramy tutaj Mystery Star Bundle, tak się to nazywa. I no jeszcze możliwość otwierania tego bundla jest bodajże przez, no do dwudziestego ósmego lutego, więc przez ponad trzydzieści dni, chyba trzydzieści tam cztery czy ileś tam dni, więc jeżeli będziecie takim bundlem zainteresowani, to możecie sobie sami go kupić. Zaczniemy taki opening od prezentu. Mindustry. Mindustry. Nie wiem, co to jest za gra, ale zaraz się dowiemy. Czyli łącznie mamy dwadzieścia gier. Mindustry nie mam na koncie. O, taki symulator jakiegoś miasteczka, ale z walką też widzę. No to to ląduje na moim koncie. Lecimy kolejny kluczyk otwierać. Ostatnio otwieraliśmy te Winter Mystery Bundle. Jest tutaj podobno szansa na gry triple A w tych, w tych paczkach. Nigdy mi się jeszcze nie zdarzyło, ale zobaczymy, co tu będzie. Coromon to jest tier jeden. Zobaczcie jeszcze, w ogóle ten bundle się dzieli na cztery tiery. Na pięć tierów, na pięć tierów. To jest tier pierwszy, w tierze pierwszym mamy jeden kluczyk. Jak ktoś kupi jeden kluczyk, to zawsze będzie miał gry z, z tieru pierwszego. E, Coromon. Bardzo pozytywne gierki. Gierka ma i wygląda ona całkiem sympatycznie. Ląduje, nie mam jej niestety w bibliotece, więc ląduje na moim koncie. Lecimy po kolejną gierkę. Tier, poziom drugi. Inua, A Story and Ice and Time. In Ice and Time. O. Zobaczymy, co to też takiego będzie. Też nie ma, więc też na mojej bibliotece ląduje, ale fajna. Podoba mi się ta gierka. Taka nietypowa i wizualnie nietypowa i rozgrywkowo też widzę tam coś nieco pokombinowane. Kolejna z drugiego poziomu. Kingdom Wars cztery. To jest ten y, taki chyba chiński odpowiednik y, Total War'a.
Jest, widzę teraz nawet na promocji za siedemnaście złotych i faktycznie no ten Kingdom Wars, nie wiem, czy kiedykolwiek w niego zagram, ale nie wygląda źle. Czy to jest ten chiński odpowiednik? Chyba tak, bo ma chiński uproszczony. No jest cztery części, to jest najnowsza chyba część. Akurat się mi trafiła, nie mam w bibliotece, więc też ląduje na e, mojej bibliotece. Ciekaw jestem, kurde, czy będzie w ogóle jakakolwiek gra do giveawaya. Tesla Guard dwa. O, wiem, że Tesla Guard jeden miałem. Więc Tesla Guard dwa mnie interesuje. Tak, jedynkę mam, no i teraz mam też dwójkę. Fajna gierka. Nawet kiedyś myślałem, na którejś promocji chciałem ją chyba kupić. Powiem wam, że na razie jestem mega zadowolony z tego, kurde, openingu, bo naprawdę fajne gierki. Na razie żadnej gówno gierki nie ma tutaj. The Crown's Eye też chyba nie kojarzę, żebym miał. No, żeby się nie okazało, że w tym nie będzie żadnego giveawaya. The Crown's Eye też bardzo fajnie wyglądająca gierka. Idealnie do weekendu z horrorem się nada. Fajna taka horror, łamigłówki, platformowa troszkę. No, powiem szczerze, znowu pozytywne zaskoczenie. zaskoczenie. Idziemy na poziom trzeci. Jak na drugim poziomie były takie dobre gry, to jakie będą na poziomie trzecim? Pytanie. Retro Machina. Kurde, felek. Retro Machina. Powiem wam, że po tym Winter Mystery Bundle byłem zaskoczony bardzo pozytywnie. I postanowiłem, że jak będę mógł, to będę robił tak mniej więcej raz na miesiąc takie openingi. I znowu genialna gierka. Bardzo mi się podoba. Styl graficzny przynajmniej i z tego co widzę rozgrywka taka troszkę e, tu ma, widzę, logiczne zagadki, ma zagadki takie platformowe. Ogółem bardzo fajna gierka. Niestety znowu ląduje na moim tym koncie. Chromagun. O, tu chyba się trafiła pierwsza gówno G. G G, tak zwane G G. Chociaż ja wiem, też jest... Mi się ona tak średnio podoba ta gra. Średnio mi się podoba, ale <clears throat> ma większość pozytywne. Może to takie pierwsze wrażenie sprawia niezbyt pozytywne. No nic, ląduje w każdym razie na moim koncie. <clears throat> Zobaczymy, czy w ogóle się coś trafi. Grand Ages Roma. To znowu jakaś strategia. Ten tier trzeci gorszy od drugiego, kurde. O, Grand Ages Roma. Mamy pierwszego giveawaya.
Mamy pierwszego giveawaya, jeżeli ktoś chce tą gierkę. Wygląda fajnie, taka, no, no taka strategia, nie? Rozbudowa miasta. Wygląda całkiem sympatycznie, w większości pozytywne recenzje. Jak ktoś chce tą grę, to oczywiście pisać w komentarzach. Mamy pierwszego giveawaya. Lecimy z kolejną gierką. Super Panda Adventures. Nie wiem, czy tego też przypadkiem nie mam. Nie, nie mam. Mam na liście życzeń za to. O, proszę, nawet na liście życzeń. Aha, bo to jest taka retrota, no. Kiedyś, kiedyś chciałem tą grę, teraz mi się przypomina. No to dobrze, ląduje na moim koncie. Ten dates. dziesięć randek? Tego na pewno nie mam. No. Umawiamy się, to jest taka W M V gierka tak zwana, czyli będą filmy wyświetlane. No ciekawa. Jest five dates, no i jest ten dates. To jest chyba nowsza. Ten dates z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc całkiem nowiutka. No nic, ląduje na moim koncie. Jeszcze mamy tutaj spokojnie, jeszcze dziesięć gier jest. Poziom czwarty. No trzeci poziom, szczerze mówiąc, gorszy od drugiego. W tym mi się bardziej, te cztery gierki bardziej mi się podobały. Tutaj ten, ten, ten pierwszy, Retro Machina fajna. No ten Grand Rome, jak ktoś lubi strategię. Super Panda i ten Date. No tu w sumie no nie było też tragedii, ale, ale go, jakoś mam wrażenie, że gorszy niż ten pierwszy. Zobaczymy, co tu będzie dalej. Epistory Typing Chronicles. O, to będzie drugi giveaway. Na pewno to mam. Więc jak ktoś chce Typing Chronicles Epistory, to oczywiście pisać w komentarzu. Kto pierwszy, tak zasada obowiązuje. Kto pierwszy, ten lepszy. Fallback Uprising. To chyba też mam. Ale jeszcze pewności nie mam. Nie, nie mam. To mam na liście życzeń. Ja to chciałem. O, o proszę. O proszę. No to, no to ląduje na moim koncie Fallback Uprising. Yy, Sparklite. Sparklite. Nie kojarzę w ogóle tej gierki. O, taka fajna, troszkę retro. Podoba mi się. Podoba mi się ta gierka. Z wyglądu przynajmniej tak na pierwszy rzut oka. Ląduje na moim koncie. Lubię taki styl graficzny. Patrzymy dalej. To na razie mamy dwa giveawaye na dziewię-, na dwadzieścia gier, ale jeszcze mamy gier siedem.
Sklash? Co to jest Sklash? Dziwny tytuł. Pierwsze słyszę, więc na pewno nie mam. Nigdy mi się nie przerobiło o... O! Jakaś taka fajna w takim... Yy, fajny taki beat'em upik, gdzie się idzie w prawo. No, no może być ciekawie. Chociaż szczerze mówiąc, ten styl graficzny średnio mi odpowiada, no ale powiedzmy. Snow Moto Racing Freedom. O, co to? Snow Moto Racing Freedom. Nie wiem, co to jest, panie. No, na takich skuterach śnieżnych, nie? Wyścigi. Dobra, no nie mam tego, więc idzie na moje konto. Ja to zbieram wszystko. Dream <laughs> in the Witch House. Sny w domu wiedźmy. Tego raczej też nie mam, bo nie kojarzę, żebym kiedykolwiek nawet się natknął na tą grę. A nie, mam na liście życzeń nawet ją. A no tak, bo to jest ta przygodówka. Nie, no to to jestem zadowolony, powiem wam. Z tej przygodówki jestem zadowolony. Wiem, co to już jest. Teraz mi się tutaj przypomniało, że to jest taka przygodóweczka. Ona całkiem niedawno wyszła. No to tu jest, bo jesteśmy na poziomie piątym, najwyższym, czyli teoretycznie tutaj powinny być najlepsze gry. The Town of Light. The Town of Light. Coś mi to mówi. Ja nie wiem, czy przypadkiem... No, mam The Town of Light. No więc tu macie kolejny giveaway. Całkiem fajna graficznie gierka. O jakimś psychiatryku, z tego co widzę. To też do psychologiczny horror, to też do weekendu z horrorem się jak najbardziej nada. Więc jak ktoś chce The Town of Light, to oczywiście pisać w komentarzach. Pierwsza osoba, która będzie chciała tą grę, to oczywiście ją otrzyma. Imperium Romanum Gold Edition, to mi się wydaje, że mogę mieć, ale pewności wam... Nie, nie mam. No to akurat to idzie na moje konto. Stara gra, trzydziestego października dwa tysiące ósmego.
Ziggurat. Ziggurat to ja wiem, że kiedyś chciałem to kupić. I nie wiem, czy przypadkiem nie kupiłem. No, kupiłem, więc macie kolejną. Ziggurat, bardzo fajna, niezapowiadająca się strzelanka to jest. Tam wcielacie się w takiego czarodzieja i rzucacie tymi czarami. Dlatego to kupiłem chyba w promocji, tam było za około <clears throat> dziesięć piętnaście złotych, nie pamiętam ile. No, ale jest w tej chwili Ziggurat już dwójka nawet wyszła, z tego co widzę. A to jest jedynka, więc możecie pisać o ten Ziggurat oczywiście w komentarzach. Pierwsza osoba, która napisze komentarz, oczywiście dostanie grę. Warunkiem jest jeszcze też, jak będziecie pisać, no to warunkiem jest dodać mnie do listy znajomych na Steam, żebym mógł wam wysłać ten kluczyk na Steamie. Moje, mój nick na Steam jest dokładnie taki sam jak na YouTubie. Nie powinno być problemów ze znalezieniem mnie. I ostatnia, The Wild Eight. To to kiedyś chciałem tą grę. I mam. Więc kolejna gierka do giveawaya. Więc całkiem nieźle. Z tych wyższych tierów, kurde, więcej tych gier jest do, tego, do giveawaya. Więc teraz sobie podliczymy. Łącznie tutaj mamy tak. Ziggurat, Wild Eight, Town of Light. No z tego, kurde, ostatni tier to ewidentnie pod yy, yy, <laughs> giveawaye, bo aż trzy gry są tutaj do giveawaya. Tutaj Epistory, tak? Epistory z tego co pamiętam było do giveawaya. A tutaj chyba nic i tutaj chyba nic. No to cztery gry minimum, nie? Bo ten Fallback Uprising to ja tego nie mam, nie? No tam zresztą no mówiłem. Będziecie oglądać to no nie mam, dobra. To mam na liście życzeń w sensie. Tak. Czyli mamy cztery gry do giveawaya. Ostatnia też chyba były trzy, trzy czy cztery gry do giveawaya, więc podobnie. No, ogółem jakbym miał ocenić, to właściwie te tiery poziomu piątego, chyba że to poziom, chyba że to idzie tak. To chyba idzie tak, że poziom piąty to jest najsłabszy tier.
Tu najwięcej się powtórzyło, więc tutaj jest najwięcej takich gier, gdzie były w tych bundlach. Poziom czwarty to jest troszkę wyższy. Tutaj faktycznie były takie rzadsze gierki. Poziom trzeci, no to tutaj się nic nie powtórzyło i na przykład Ten Days, czy dajmy na to właśnie Retro Machina, to były takie fajne. I to najlepszy tier poziomu drugiego. To tutaj faktycznie wszystkie te gry, co tutaj z tego poziomu drugiego, to są takie no dość nowe. I Mystery Star Bundle to jest poziom pierwszy, Coromon. Nie wiem dlaczego, czyli jeden kluczyk taki powinien być elitarny. Nie wiem, czy ten Coromon na to zasługuje, czy nie. No faktycznie tej gry nie mam. No i prezencik Mindustry. No dobra, dzięki za uwagę. Zapraszam do komentowania. Tak jak mówię, cztery gry są do rozdania, więc piszcie w komentarzach. Kto pierwszy, ten lepszy, a reszta też może coś napisać. Co myślicie w ogóle o takich giveawayach, takim openingu, co sądzicie? Czy wam się to podoba, czy no, czy macie jakieś inne zdanie? Każdemu komentatorowi dziękuję. No i co, życzę udanego dnia, weekendu, czy tam kiedy to oglądacie, czy wieczorka. I do następnego filmiku. Hejo.